Czy słyszeliście kiedyś o Abigail? To prawdziwa biblijna bohaterka, a jej historia to jak ekscytująca zagadka, którą z pewnością polubicie rozwiązywać. Wyobraźcie sobie scenę. Młody i odważny król o imieniu Dawid staje przed wielkim kryzysem. Potrzebował kogoś z mądrością i odwagą, aby pomóc mu pokonać ogromne wyzwanie. I kto się pojawia, aby wszystko zmienić? Abigail, niesamowita kobieta, która swoją inteligencją i męstwem wniosła ogromną zmianę w życie Dawida, a nawet pomogła ukształtować jego przyszłość jako króla. Pozwólcie, że razem odkryjemy, jak Abigail, dzięki swojemu wyjątkowemu podejściu do rozwiązywania problemów i działaniu w wierze, stała się prawdziwą przyjaciółką Dawida i pomogła na zawsze odmienić jego życie. Przygotujcie się na przygodę pełną mądrości i odwagi, bo czasem to właśnie drobne czyny wielkich ludzi tworzą największe historie. Abigail była bardzo mądrą i odważną kobietą, która pomogła Dawidowi w trudnym momencie. Była żoną mężczyzny o imieniu Nabal, który był nieuprzejmy i nie potrafił być życzliwy. W tamtych czasach Dawid nie był jeszcze królem Izraela, ale znajdował się w ważnym okresie swojego życia. Dawid i jego ludzie opiekowali się trzodami Nabala na pustyni, a w zamian Dawid poprosił o trochę jedzenia dla swoich ludzi. Ale Nabal, w bardzo niegrzeczny sposób, odmówił i nawet obraził Dawida i jego przyjaciół. To bardzo rozzłościło Dawida i postanowił zaatakować Nabala i jego dom. Ale zanim to mogło się wydarzyć, Abigail, żona Nabala, podjęła szybką i mądrą decyzję. Przygotowała dużą ilość jedzenia i udała się do Dawida, aby przeprosić za zachowanie swojego męża bez jego wiedzy. Abigail wykorzystała swoją mądrość i odwagę, aby rozwiązać sytuację i uniknąć wielkiej kłótni. W ten sposób Abigail pokazała, że z odrobiną inteligencji i odwagi można dokonywać wielkich zmian. Kiedy Abigail dotarła do Dawida, zsiadła z osła i uklękła przed nim, okazując szacunek. Mówiła z wielką pokorą i prosiła, aby się nie mścił. Abigail przypomniała Dawidowi, że jako człowiek Boży nie powinien kalać się niewinną krwią i nie powinien działać pod wpływem gniewu. Powiedziała też, że Bóg ma wielki plan dla Dawida i że będzie wielkim królem Izraela. Mądre słowa Abigail poruszyły serce Dawida. Zdał sobie sprawę, że pomagała mu uniknąć błędu, który mógłby zniszczyć jego reputację i przyszłość. Dawid podziękował Abigail za jej pomoc, przyjął dary, które przyniosła i postanowił nie atakować Nabala i jego domu. Abigail nie tylko uratowała wiele żyć, ale także pomogła Dawidowi, który później miał zostać wielkim królem, uniknąć czynu, który mógłby zaszkodzić jego panowaniu.
Historia Abigail pokazuje, jak odważna i mądra kobieta może wiele zmienić, nawet gdy znajduje się w trudnej sytuacji. Abigail była dla Dawida jak wielka przyjaciółka, pomagając mu trzymać się właściwej drogi. Dzięki swoim mądrym i odważnym działaniom Dawid zdołał pozostać wierny swojej misji, by w przyszłości zostać wielkim królem. Po śmierci Nabala, męża Abigail, Dawid zrozumiał, jak cudowna i inteligentna była Abigail. Zaprosił ją wtedy, aby została jego żoną. To pokazało, że Dawid naprawdę ją szanował i podziwiał, nie tylko za to, co zrobiła, ale także dlatego, że wiedział, że będzie ważną przyjaciółką dla niego w przyszłości. Historia Abigail uczy nas, że nawet gdy sytuacja jest trudna, możemy wiele zmienić, działając mądrze, odważnie i z wiarą. Abigail jest doskonałym przykładem na to, jak człowiek może zmienić wszystko na lepsze dzięki dobrym decyzjom i pomocy, pokazując, że inteligencja i wiara mogą ratować życia i zmieniać losy. Historia Abigail i Dawida rozgrywa się po śmierci proroka Samuela. W tym czasie Dawid przebywał na pustyni Peiren, jak mówi Biblia. Nie był jeszcze królem, ale Samuel już przepowiedział, że Dawid będzie przyszłym królem Izraela. Dawid uciekał przed królem Saulem, który stale go ścigał. Był w trudnej sytuacji, nie wiedząc, co się wydarzy. Na pustyni Dawid i jego ludzie próbowali znaleźć jedzenie i schronienie. Pomagali chronić trzody i pasterzy bogatego człowieka o imieniu Nabal, który był bardzo zły i nieuprzejmy. W tym trudnym momencie Dawid musiał znaleźć sposób na przetrwanie, czekając na to, by zostać królem, jak obiecał Bóg. I wtedy właśnie do historii wkracza Abigail. Pojawia się jako osoba bardzo mądra i spokojna, przynosząc bardzo ważną pomoc Dawidowi wśród całego chaosu. Historia pokazuje, że nawet w trudnych czasach jedna osoba może wiele zmienić dzięki mądrości i odwadze. W tej historii mamy dwie główne postacie, Abigail i Nabala. Są oni zupełnie różni od siebie. Nabal to bardzo bogaty człowiek, ale jest bardzo zrzędliwy i samolubny. Mimo całego swojego bogactwa, nie jest hojny i traktuje ludzi w sposób bardzo nieuprzejmy i lekceważący. Jest znany jako osoba, która nie lubi pomagać innym. Teraz porozmawiajmy o Abigail. Jest żoną Nabala, ale jest zupełnie inna niż on. Abigail to bardzo inteligentna, życzliwa i piękna kobieta. Jest znana z mądrości i hojności, zawsze robi to, co słuszne, nawet gdy jest to trudne. Podczas gdy Nabal ciągle wywołuje kłótnie i postępuje źle, Abigail jest odważna i troskliwa. Robi wszystko, co w jej mocy, aby pomagać i chronić ludzi wokół siebie oraz unikać dużych problemów. Mimo że jest lojalna wobec męża, Abigail pokazuje, że jest osobą o wielkiej cnotliwości i integralności.
W ten sposób Abigail jest wspaniałym przykładem na to, jak bycie życzliwym i mądrym może wiele zmienić. Podczas gdy Dawid przebywał na pustyni, pomagał chronić trzody i pasterzy Nabala. Dawid chciał upewnić się, że nie zostaną zaatakowani ani niczego nie stracą. Dlatego, jako przyjazny gest, wysłał kilku posłańców, aby poprosić o trochę jedzenia dla siebie i swoich ludzi, mając nadzieję, że Nabal będzie wdzięczny za pomoc. Ale Nabal odpowiedział w sposób bardzo niegrzeczny i lekceważący. Zamiast podziękować Dawidowi, wyśmiał go i źle o nim mówił. Nabal powiedział złe rzeczy o Dawidzie i odmówił podania jakiegokolwiek jedzenia lub uznania za to, co Dawid zrobił. To bardzo rozzłościło Dawida, ponieważ poczuł, że Nabal jest niesprawiedliwy i lekceważący. Wtedy Dawid zdecydował, że musi podjąć jakieś działania, aby poradzić sobie z tą sytuacją. W ten sposób historia pokazuje, jak ważne jest, aby być życzliwym i doceniać pomoc innych. Kiedy Dawid usłyszał niegrzeczną odpowiedź Nabala, bardzo się rozgniewał. Czując się zlekceważony, Dawid postanowił się zemścić. Zebrał swoich ludzi i przygotował się do ataku na dom Nabala. Dawid chciał ukarać Nabala i jego rodzinę, ponieważ uważał, że nie byli wobec niego sprawiedliwi. Dawid był tak wściekły, że był gotów zrobić coś bardzo złego. Chciał się zemścić i zabić wszystkich mężczyzn w domu Nabala, co mogło doprowadzić do wielkiej przemocy i problemów. Ale kiedy Abigail dowiedziała się o planie Dawida, zareagowała szybko i bardzo inteligentnie. Wiedząc, że sytuacja jest poważna i że Dawid jest bardzo zły, Abigail przygotowała wielką ofiarę z jedzenia, takiego jak chleb, wino, mięso i owoce. Potem szybko poszła spotkać się z Dawidem, aby spróbować rozwiązać problem. Kiedy Abigail spotkała Dawida, uklękła przed nim, aby okazać szacunek i poprosić go, żeby zmienił zdanie. Użyła łagodnych i mądrych słów, aby powiedzieć Dawidowi, że to, co zrobił jej mąż Nabal, było złe. Abigail przeprosiła za Nabala i poprosiła Dawida, żeby się nie mścił. Przypomniała Dawidowi, że dokonanie czegoś gwałtownego mogłoby zaszkodzić jego przyszłości jako przywódcy Izraela i spowodować wiele problemów. Abigail zasugerowała, żeby Dawid pozwolił Bogu zająć się sytuacją, zamiast działać pod wpływem gniewu i zrobić coś, co mogłoby zniszczyć jego reputację i sumienie. Odwaga i inteligencja Abigail pomogły uspokoić Dawida i pokazały, że jest ona mądra i ufa Bogu. Dzięki temu wiele żyć zostało ocalonych, a sytuacja została rozwiązana w lepszy sposób. Abigail rozmawiała z Dawidem w bardzo wyjątkowy sposób, starając się zapobiec temu, by zrobił coś złego. Przypomniała Dawidowi, że ma ważną rolę, którą Bóg dla niego zaplanował, ponieważ miał zostać przyszłym królem Izraela. Abigail wyjaśniła, że jako przyszły król Dawid powinien działać z godnością i trzymać się swoich zasad.
Poprosiła Dawida, aby nie pozwalał gniewowi kontrolować swoich działań i unikał zrobienia czegoś gwałtownego, co mogłoby zaszkodzić jego integralności i przyszłości jako króla. Abigail powiedziała, że najlepszym sposobem radzenia sobie z niesprawiedliwością jest zaufanie Bogu, a nie szukanie zemsty. Przesłanie Abigail miało pomóc Dawidowi zachować honor i być sprawiedliwym przywódcą. Pokazała, że nawet kiedy jesteśmy źli, ważne jest, aby działać z mądrością i spokojem. Kiedy Dawid usłyszał słowa Abigail, był bardzo poruszony i zmienił zdanie. Zrozumiał, że Abigail jest bardzo mądra i pochwalił ją za to, że zapobiegła jego błędowi, takim jak poszukiwanie zemsty w gwałtowny sposób. Dawid zdał sobie sprawę, że rada Abigail była bardzo ważna, aby uniknąć wielkiego problemu. Dawid podziękował Bogu za to, że posłał Abigail, aby mu pomogła. Był zadowolony, że nie zrobił czegoś, co mogłoby zrujnować jego przyszłość jako króla. Pokazał, że jest gotów słuchać i uczyć się od innych, nawet gdy jest zły i w środku problemu. Kiedy Abigail opowiedziała Nabalowi o tym, co zrobiła, aby zapobiec atakowi Dawida, Nabal bardzo źle zareagował. Był tak wstrząśnięty i zaniepokojony, że wkrótce potem zmarł. Śmierć Nabala przyniosła ważne zmiany dla Abigail. Dawid zauważył, jak bardzo Abigail była mądra i odważna, więc postanowił zrobić coś bardzo szczególnego. Poprosił ją o rękę. Dawid chciał pokazać, że naprawdę podziwia Abigail za wszystko, co zrobiła i za jej niesamowite cechy. Prosząc Abigail o rękę, Dawid dawał do zrozumienia, że jest ona bardzo ważną i inteligentną partnerką, a jej decyzje pomogły uniknąć wielkiego problemu. Dla Abigail to małżeństwo oznaczało rozpoczęcie nowego etapu w jej życiu, przechodząc od mądrej kobiety do osoby wpływowej na dworze Izraela. Abigail przyjęła oświadczyny Dawida z wielką pokorą i gotowością. Po raz kolejny pokazała, jak bardzo jest osobą o dobrym charakterze. Ten nowy krok w jej życiu również pomógł Dawidowi w jego drodze do stania się wielkim królem. Historia Abigail i Dawida pokazuje, jak cenienie i rozpoznawanie dobrych cech ludzi może prowadzić do wielkich zmian i nowych możliwości. Jako żona Dawida, Abigail odegrała bardzo ważną rolę w jego życiu i pomogła uczynić jego panowanie silniejszym i sprawiedliwszym. Była wielką przyjaciółką i doradczynią Dawida, pomagając mu podejmować dobre decyzje i utrzymać sprawiedliwość w jego rządach. Pomoc Abigail była kluczowa, aby Dawid stał się wielkim królem. Jej obecność przy jego boku przyniosła mądrość i stabilność jego panowaniu. Historia Abigail pokazuje, jak bycie pokornym, odważnym i mądrym może ratować życie i wspierać ważnych przywódców w trudnych chwilach. Odwaga i inteligencja Abigail były niezwykle ważne, aby uniknąć wielkiego konfliktu. Kiedy Dawid był gotów zaatakować dom Nabala w poszukiwaniu zemsty, Abigail działała szybko i odważnie, pomagając uratować wiele istnień i zapobiec przemocy.
Abigail była bardzo odważna, kiedy przygotowała wielką ofertę jedzenia i udała się na spotkanie z Dawidem, mimo że wiedziała, że sytuacja była bardzo niebezpieczna. Stanęła przed potężnym przywódcą i użyła swojego rozumu, aby rozwiązać problem bez wszczynania walki czy przemocy. Oprócz uratowania wielu ludzi, Abigail pomogła także Dawidowi zachować jego dobrą reputację. Powstrzymała go przed podjęciem impulsywnej i gwałtownej decyzji, która mogłaby zrujnować jego przyszłość jako sprawiedliwego przywódcy. Historia pokazuje, jak bycie odważnym i używanie rozumu w trudnych chwilach może mieć wielkie znaczenie i pomóc wielu ludziom. Niektórzy krytykowali Abigail za to, że rozmawiała bezpośrednio ze swoim mężem Nabalem i działała z taką odwagą w obliczu Dawida. Zastanawiali się, czy Abigail postąpiła właściwie, konfrontując się z Nabalem i działając w ten sposób wobec Dawida. Niektórzy uważali, że Abigail była nieco śmiała, gdy rozmawiała bezpośrednio ze swoim mężem Nabalem i również z Dawidem. Uważali, że złamała pewne zasady, kwestionując swojego męża i angażując się w relacje z potężnym przywódcą w tak bezpośredni sposób. Ale w rzeczywistości Abigail chciała tylko uniknąć dużego problemu i uratować wiele istnień. Zrobiła to, ponieważ bardzo ważne było, aby zapobiec kłótni i zapewnić, że wszystko będzie sprawiedliwe. Mimo krytyki, Abigail działała, aby chronić wszystkich i pokazać, że jest osobą mądrą i sprawiedliwą. Śmierć Nabala jest postrzegana jako przykład tego, jak Bóg może okazać sprawiedliwość. Historia sugeruje, że los Nabala został rozstrzygnięty przez Boga, ponieważ był bardzo okrutny i nierozsądny. To wydarzenie pokazuje, jak Bóg troszczy się i chroni ludzi, którzy postępują właściwie i idą Jego drogami. W przypadku Dawida śmierć Nabala może być postrzegana jako znak, że Bóg chronił Dawida i potwierdzał, że będzie on w przyszłości dobrym królem. Bóg pomógł rozwiązać sytuację w taki sposób, aby Dawid mógł zachować swoją dobrą reputację i przywództwo. To pokazuje, że Bóg zawsze dąży do sprawiedliwości i chroni tych, którzy są mu wierni. Historia przypomina nam, że sprawiedliwość Boża zawsze zwycięża i że Bóg aktywnie prowadzi i chroni ludzi, którzy starają się czynić dobro i być sprawiedliwi. Dawid zrozumiał, że Abigail została wysłana przez Boga i był bardzo wdzięczny za jej rady. Zobaczył, że to, co zrobiła Abigail, nie było tylko aktem odwagi, ale również szczególną pomocą od Boga, aby uniknąć gwałtownej kłótni. Dawid pochwalił Abigail za jej inteligentne działanie i za to, że pomogła uratować wiele istnień oraz chronić jego własną reputację. Podziękował Bogu za to, że przyprowadził Abigail do niego, rozumiejąc, że jej rady były kluczowe dla podjęcia właściwej decyzji. Dawid był wdzięczny, ponieważ Abigail była wielką pomocą w bardzo ważnym momencie, pomagając mu postąpić właściwie i zachować swoją honor. Historia ukazuje Abigail jako prawdziwą osobę niosącą pokój. Odegrała ona bardzo ważną rolę w pomaganiu Dawidowi w wyborze właściwej drogi i uniknięciu dużej kłótni.
Dzięki wielkiej mądrości, pokorze i odwadze Abigail udało się powstrzymać Dawida przed popełnieniem poważnego błędu. Pokazała, że kiedy stawiamy czoła problemom z inteligencją i szacunkiem, możemy zrobić wielką różnicę. Abigail pomogła zachować pokój i uratować wiele żyć. Co więcej, zapewniła, że Dawid nadal będzie podążał za właściwymi zasadami, które uczynią go sprawiedliwym przywódcą w przyszłości. Historia Abigail uczy, że używanie mądrości, pokory i odwagi może wiele zmienić i pomóc uczynić świat lepszym miejscem. Abigail była doskonałym przykładem tego, jak działanie z integralnością w trudnych chwilach może zmienić sytuację i pozytywnie wpłynąć na historię. I tak dotarliśmy do końca naszej podróży o tym, jak Abigail zmieniła życie króla Dawida. Mamy nadzieję, że zachwyciła Cię ta niesamowita historia i że dowiedziałeś się więcej o mądrości i odwadze tej niezwykłej kobiety. Pamiętaj, że odkrywając te biblijne opowieści, zawsze warto zwracać uwagę na szczegóły i nauki, które one niosą. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić polubienia i podzielić się nim ze swoimi przyjaciółmi, aby więcej osób mogło poznać te fascynujące historie. Bądź na bieżąco, ponieważ wkrótce wrócimy z kolejnymi niesamowitymi treściami dla Ciebie.